Halo, halo, witam was na moim wysypisku śmieci. Tak. Są wszystkie śmieci, które zebrałem z hali. O, już nie ma nigdzie. To wszystko. Jest tego ogrom. Więc będzie trochę zabawy, <laughs> żeby sobie to powyrzucać, więc ogarniemy to sobie później. A teraz bardziej y, zajęlibyśmy się malowaniem. A, i ogólnie nawijarka była schowana tutaj. Tu, w tym miejscu leżała. No, i siatka jest.
Yeah, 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 yeah. Three, two, one. Okay. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Three, two, one. Okay.
Okay.
Halo? I to już. Wolałem przyspieszyć wam, bo tego malowania było w pizdu. Więc teraz co? Teraz tylko zostało wyposażenie tego wszystkiego. Tylko podzielę to już na kolejny odcinek. A teraz możemy jeszcze wyrzucić śmieci. Zobaczymy, ile zarobimy pieniędzy za to. Zresztą i tak mówiłem, że na końcu <laughs> będziemy ogarniać śmieci. Troszkę tego dużo. Durururu. Ogólnie to jest dopiero drugi, druga tak jakby arena sportowa z, przy naszych remontach. I no tutaj jest sporo pracy. I jakbym miał robić stadion, to, to chyba z tydzień czasu by trwało. Strasznie dużo. To znaczy samo malowanie nie jest złe, bo i są rusztowania i w ogóle. Najgorsze są te śmieci. Tu przy zbieraniu tych śmieci i jeszcze ten pojemnik stoi w jednym miejscu.
To jest trochę... trochę słabo przemyślane. Chociaż no zobaczymy, jak będzie na większych obiektach. Czy tam też będzie tak po prostu, że pojemnik jest w jednym miejscu? No nic. Powiem wam, że czas szybko leci w tych grach. Matko. Tylko dalej nie mam pojęcia, w jaki sposób, wyrzucając śmieci, my dostajemy za to pieniądze. Jestem ciekaw, czemu to tak działa. Jaki był zamysł tego wszystkiego? Bo no dobra, skądś trzeba brać kasę, no za zlecenia, ale to... Nie wiem. No, za wyrzucanie śmieci dają pieniądze. Dobra. Już widać koniec. Zawsze bliżej niż dalej. Tutaj jeden uciekł. Ojej, nie dolatują. I jeszcze cztery worki. Drugi, trzeci i czwarty. No, powiem wam, że prawie dwa tysiące wyszło za te śmieci. Także dziękuję wam za spędzenie wspólnego czasu na tym odcinku, na malowaniu. I do następnego. Cześć.